Szanowni Państwo, za kilka minut rozpoczniemy kolejną edycję konferencji promującej pomyślne rodzicielstwo. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zorganizowaliśmy pierwszą edycję, która się cieszyła bardzo dużym zainteresowaniem, dlatego burmistrz miasta podjął decyzję o kontynuowaniu realizacji tego wydarzenia. Na dzisiejszą konferencję zaproszenie przyjęło ponad sto osób, rodziców, nauczycieli, wychowawców, pedagogów, terapeutów, a także, co nas bardzo zdziwiło, studentów psychologii. Na dzisiejszą konferencję zaproszenie przyjęli pan Tomasz Bielicki, psychoterapeuta, pedagog, nauczyciel, interwent kryzysowy oraz pani Joanna Ławicka, prezeska Fundacji ProDest, doktor nauk społecznych, magister pedagogiki, osoba pracująca z osobami ze spektrum autyzmu.
My jesteśmy bardzo mocno w Polsce skoncentrowani na oddziaływaniach, które mają być bezpośrednio dedykowane osobom w spektrum autyzmu, podczas gdy doświadczenia światowe pokazują, że zupełnie nie tędy droga, że najważniejsze jest zaopiekowanie rodziny, bo to rodzina jest naturalnym środowiskiem rozwoju, tak? A w wypadku spektrum autyzmu mówimy o rozwoju, my nie mówimy o chorobie, nie mówimy o jakiejś patologii, tylko mówimy o rozwoju. Ten rozwój może być złożony, może przebiegać w obrębie niepełnosprawności, ale tak samo w obrębie niepełnosprawności przebiega rozwój osób nieautystycznych, tak? Też są osoby niepełnosprawne, nieautystyczne i to nie zmienia faktu, że nie są traktowane ad personam jako coś, co jest patologią. Więc myślę, że przede wszystkim zaopiekowanie rodziny.
W szkołach podstawowych Świdwina rozmawiałem dzisiaj z młodymi ludźmi na temat zdrowia psychicznego. To jest temat bardzo ważny dla współczesnego pokolenia. Ja cieszę się bardzo, że oni chcą na ten temat dyskutować. Mówiliśmy o hejcie, o przemocy rówieśniczej, często w takich białych rękawiczkach nazywam ją przemocą relacyjną. Ale też dyskutowaliśmy o tym, jak realizować swoje marzenia, osiągać cele. Wiek dojrzewania jest bardzo dobrym czasem do tego, aby się rozwijać, eksperymentować z różnego rodzaju aktywnościami. I oni w tym eksperymentowaniu z czymś pozytywnym mogą albo się wspierać w grupie rówieśniczej, albo się krzywdzić. Chciałbym, żebyśmy nie unieważniali młodych ludzi. Za każdym razem, kiedy mówisz weź się w garść, nie przesadzaj, inni mają gorzej, Bóg tak chciał, uspokój się, zobaczysz, jakie można mieć prawdziwe problemy, jak będziesz dorosły, to ty tak naprawdę unieważniasz młodego człowieka. Jeżeli objawy kryzysu wystąpiły, to znaczy, że ten kryzys miał prawo być i te objawy są prawdziwymi objawami. Nastolatki i dzieci naprawdę cierpią. To nie jest tak, że oni udają to cierpienie, albo dlatego, że są mniejsi, to cierpienie jest inne, mniej wartościowe. Chciałbym, żebyśmy ich uważniali, zamiast ich unieważniać.